Witam Państwa bardzo serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z okazji 14. Memoriału imienia Grzegorza Szypuły. Spotykamy się, aby rzeczywiście kultywować pamięć Grzegorza Szypuły, ale także aby krzewić kulturę fizyczną oraz sport, tą rekreację w najlepszym wykonaniu, tą, którą proponujemy właśnie w Centrum Sportowo-Widowiskowym w Kozach.
W dzisiejszym turnieju bierze udział sześć drużyn, dwie drużyny Uczniowskiego Klubu Sportowego Kozy, drużyna Orła Kozy, drużyna Sadi Soccer School Dankowice, APS On Football oraz drużyna LKS-u Czaniec. Gramy systemem każdy z każdym. Tak jak widzimy za moimi plecami, w turnieju pada mnóstwo, mnóstwo bramek, wszystkie mecze są emocjonujące. Poziom dzisiejszego turnieju jest wysoki. Chłopcy oraz dziewczęta prezentują naprawdę spore umiejętności. Rodzice, kibice, sympatycy, którzy są dzisiaj na hali, mogą naprawdę popatrzeć na kawał dobrego futbolu. Każdy turniej, każda aktywność związana czy to z turniejem piłki nożnej, czy z treningiem piłki nożnej jest odpowiednią formą dla tych młodych adeptów piłki nożnej i myślę, że tylko w taki sposób możemy dzieci zachęcać do tego, aby uprawiały jakikolwiek sport.
Korzystając z okazji, moi drodzy, ja Was zachęcam do tego, aby pokazywać dzieciom, w jaki sposób powinny właśnie spędzać wolne chwile. Sport, ruch, rekreacja to jest podstawa do tego, aby dzieci się prawidłowo rozwijały, czego Wam i sobie życzę. Do zobaczenia w Centrum Sportowo-Widowiskowym.